Taka informacja teraz obiega sieć. Co prawda mamy jeszcze chwilę, ale wsparcie systemu Windows 10 zakończy się w październiku 2025 roku. No to jeszcze chwila jest. Sporo osób już przeszło na Windows 11. Ja w większości komputerów mam Windows 11, ale mam komputer, który nie wspiera możliwości aktualizacji 10 do 11, ponieważ ma Intela 7 generacji, a dopiero Intela od 8 generacji pozwalają na aktualizację czy instalację Windowsa 11. Niemniej jednak dzisiaj prosty sposób, prosty i legalny sposób, bez użycia żadnych zewnętrznych programów czy grzebania w jakichś rejestrach, na aktualizacji Windows 10 do Windows 11 na komputerach, które na to teoretycznie nie pozwalają, bo są za stare sprzętowo, żeby dźwignąć tego Windowsa 11. Tak więc no mój widzicie, że jest za stary sprzętowo, ale będziemy starać się, żeby dźwignąć tą aktualizację. Zapraszam serdecznie. Przejdźmy sobie na Google, wpiszmy sobie Windows 11 Download, czyli będziemy chcieli pobrać sobie Windowsa 11 i będziemy go pobierali oczywiście z Microsoftu. No oczywiście, żeby dokonać aktualizacji z 10 na 11, no to musimy sobie takiego Windowsa pobrać. Przechodzimy na stronę Microsoftu i tutaj, może ja trochę powiększę, żebyście lepiej widzieli to, co ja tutaj robię. Będziemy robili pobieranie obrazu dysku ISO z systemu Windows 11. Wybieramy sobie opcję Windows 11 Multi Edition ISO. Naciskamy przycisk pobierz. On nam sprawdza poprawność żądania tej opcji. I teraz ważna sprawa, wybieramy sobie język, w którym aktualnie mamy system Windows zainstalowany. U mnie jest to język polski i chcę pobrać aktualizację również w języku polskim. Potwierdzam ten krok, on znowu coś tam sprawdza, jakieś żądania, bada, weryfikuje, konsultuje i proszę bardzo, mamy opcję 64 bit, pobierz Windows 11 polski. Klikamy pobierz, no i musimy poczekać w moim przypadku 4 minuty, żeby się pobrało. System Windows jest pobrany, żeby nam się to wszystko wygodniej robiło, to ja sobie ten system Windows, który pobrałem i jest w pobranych, przerzucę na dysk lokalny C do głównego katalogu. Proszę bardzo, on jest. Kolejna rzecz, która będzie nam potrzebna, to będzie aplikacja 7zip. Przechodzę na stronę, mamy tutaj już opcję przez Google'a podpowiedzianą, żeby pobrać, ale ja sobie przejdę na 7zip.org, żebym miał pewność, że pobieram dobrą wersję. Jest Windows 64 bit, link do pobierania. Tak więc pobieramy i instalujemy.
Otwieram plik. Tak. Instaluję. Ciach, ciach, ciach. Close. Już mamy zainstalowane. Uruchamiam sobie. Przeglądarka może nam już nie będzie potrzebna, to ją zamknę. Uruchamiam sobie aplikację 7zip, przechodzę na dysk C i na dysku C znajduję tą opcję, która nas interesuje, czyli ten instalator, który pobrałem. Co ważne, on się aktualnie nazywa Win11 23H2 Polish x64, czyli wersja dla procesora 64-bitowego, wersja dwójka. No i to nam jest potrzebna wersja dwójka, ewentualnie nowsza. Jak pobieracie już od dzisiaj, czy od wczoraj, czy od ostatnich kilku dni, to oczywiście pobieracie wersję dwójkę i nie będziecie mieli problemu. Mamy tutaj u góry przycisk wypakuj, naciskamy przycisk wypakuj i ja go wypakuję również do tego głównego katalogu na dysku C, żebyśmy tam nie musieli się potem ze ścieżkami jakoś szczególnie szarpać. Zamykam 7zip. Może zamknę już jednego menadżera plików, bo teraz będzie nam potrzebna linia komand. Oczywiście linię komand, żeby uruchomić, no to każdy wie, jak zrobić, ale dla przypomnienia wciskamy przycisk z Windowsem, naciskamy R i wpisujemy CMD i mamy tak zwanego command line'a. I teraz ważna sprawa. Przechodzimy do tego katalogu, gdzie nam się to wszystko rozkompresowało. On będzie miał tożsamą nazwę do tego pliku, który żeśmy podali. I w tym katalogu przechodzimy do podkatalogu Sources, czyli źródła. W command line przechodzimy sobie na ten dysk, gdzie żeśmy to sobie rozpakowali. Czy to jest C, czy to jest D, czy to jest E, czy jakikolwiek inny macie. Robimy sobie przejście do katalogu głównego, a potem możemy sobie przejść do tego katalogu od razu do Sources. Łatwiej nam będzie, jeżeli z menadżera plików sobie skopiujemy ścieżkę, Ctrl C i wstawimy ją do wiersza poleceń. Pach. Przechodzimy do tego podkatalogu Sources. W podkatalogu Sources będziemy uruchamiali plik, który się będzie nazywał Setup Prep z odpowiednią komendą. Czyli jak widzicie, będziemy to robili sposobem z instalatora Microsoftowego, nie będziemy korzystali z żadnych innych zewnętrznych programów do tego, żeby to zainstalować. Nie będziemy również grzebali w rejestrach, czy robili żadnych innych rzeczy, które no, by były konieczne, żeby taką instalację zrobić. Tak więc ja przechodzę tutaj, wpisuję sobie nazwę tego pliku setup prep z rozszerzeniem exe i potem łamiemy go przez opcję P R O D U C T C R W R.
Naciskamy Enter i przechodzimy do instalatora. No i tutaj już widzicie proces instalacji. Instalator się uruchamia na tym moim docelowym laptopie. Zainstaluj system Windows. Przechodzimy dalej. On będzie sprawdzał tą aktualizację. Następnie musimy zatwierdzić wszystkie, że tak powiem, regulaminy, zgody i inne rzeczy. Ja wychodzę z opcji, że aktualizuję ten system, czyli zachowuję wszystkie pliki i ustawienia. Wciskam, żeby szedł dalej. No i instalator robi swoje. Absolutnie się tym nie stresujcie, że będzie napisane, że instalowanie systemu Windows Server. Tak naprawdę dostaniecie jedenastkę w takiej wersji, jak żeście mieli. Czyli ja miałem Home i również tą jedenastkę Home dostanę u siebie. Dobre 40 minut i kilka resetów później mamy już nowy, świeży Windows 11 zainstalowany na maszynie, która tego Windowsa 11 nam teoretycznie instalować nie pozwala. Zaktualizowałem wszystkie dodatki i nie ma najmniejszego problemu. Wszystko tak jak działało na Windowsie 10, na tym komputerze działa również na Windowsie 11. Zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, czy u Was ten proces przeszedł bez najmniejszych problemów. Napiszcie, jaki system żeście aktualizowali, na jakiej bazie sprzętowej. To dla pewno dla innych użytkowników będzie informacja bardzo przydatna.